Witamy panią prezydent w TopoTV. Chciałbym zadać pani krótkie pytanie dotyczące jakichś wspomnień z młodości silnych kobiet ze szkoły, do której pani uczęszczała.
Jak ktoś zadaje mi pytanie dotyczące młodości, to się lekko stresuję, bo mi się wydaje, że jeszcze jestem całkiem młoda, panie prezesie. Ale no, chociażby rozmawiamy dzisiaj w sali od W F-u w Topolówce, w której spędziłam lata, w których was jeszcze, sorry, ale nie było w planie. dziewięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt osiem, bo chyba wy się już po dwutysięcznym roku urodziliście. No właśnie, więc niektórych z was mogło nie być w planie. To rozumiem, że to jest prehistoria, ale właśnie choćby przed chwilą oglądając tę salę, przypomniałam sobie pierwsze zajęcia z W F-u z panią profesor Wyrzykowską, która nas pogoniła tutaj po lesie tak, że później połowa dziewczyn miała zwolnienia z W F-u na semestr, bo już, bo już nie chciały biegać, ale wspomnienie z młodości na pewno związane z Topolówką. To szansa na spotkanie wielu bardzo różnych fajnych ludzi, zakręconych w bardzo różnych sprawach. I chociażby dzisiaj koleżanka, o której myślałam, że no jest nieźle zakręcona, bo wtedy już bardzo aktywnie działała w Amnesty International, Monika Chabior, no za dwa dni zostanie zastępcą prezydenta Gdańska, właśnie odpowiedzialnym za sprawy społeczne, więc myślę, że ten czas liceum to jest taki czas, kiedy trzeba wykorzystywać go właśnie na poznawanie ludzi, bo później te znajomości procentują. A silne kobiety to zawsze była szkoła silnych kobiet. U mnie w klasie, nie wiem, było może ośmiu czy dziesięciu chłopaków na trzydzieści siedem osób w klasie. Więc no co robić? No siłą rzeczy dziewczyny tu były zawsze większością, ale rodzynki też się fajne zdarzały.
Super, dziękuję bardzo. Jakbym mógł prosić...
I jeszcze pozdrowienia!
No właśnie, i pozdrowienia.
Pozdrowienia dla TopoTV.
Dziękuję bardzo.